Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w gabinecie uzdrowiciela duchowego. Proszę Państwa, ze względu na sytuację, jaka teraz się wytworzyła w Polsce, postanowiłem powiedzieć, jak odnaleźć się siebie w duchu, w boskim dzieciństwie. Boskie dzieciństwo trzeba zbudować sam dla siebie. Boskie, nieśmiertelną istotę, ducha z duchem. Jest to istota, która stale jest u Państwa w sercach, tylko ona śpi. Co należy zrobić? Przede wszystkim wciąż przypominam o głębokim oddychaniu przez nos z intencją oddycham, oddychamy boską świadomością Chrystusową, ponieważ w powietrzu znajduje się eter. O tym wiedzieli już starożytni ludzie. Wiedzieli, że są to cząstki Boga, Kreatora, a więc należy wdychać głęboko przez nos, wydychać ustami ciemną masę. I tak przygotowujemy się do obudzenia naszej boskiej istoty w sercu. W- uwagę skierujemy na środek piersi, gdzie znajduje się serce. Cały czas oddychając mamy uwagę w sercu. Wyobrażamy sobie, jak oddychamy niesamowitym boskim światłem, wydychamy ciemnością. Dalej, będąc w sercu, zaczynamy wyobra- wyobrażać sobie istotę, jaką sami jesteśmy, a więc wyobrażamy sobie, tak jak ja, Tadeusza jako małe dziecko. I mówimy w ten sposób: kocham Ciebie, Tadeusz, uwielbiam Ciebie, Tadeusz, i tak dalej. Wizualuje, wizualizujemy, jak on jest pełny światła, coraz bardziej wzrasta. Całujemy go, chodzimy na spacer do swoich ulubionych miejsc, do lasu czy na rzekę. Niosimy go na rękach, bo on jest malutki. Niedawno się narodził, a więc w ten sposób i w ten sposób stale wyznajemy jemu miłość. Czule tulimy do serca i tak dalej. Po dwóch tygodniach takich pieszczoty zauważymy, że on wzrasta. On ma około pięciu lat.
A więc bierzemy go za rączkę i tak dalej, pieszczymy. Każdy państwa, z państwa ma dzieci, a więc wie, jak postępować z dziećmi. Tylko mówimy mu, że on jest boską, nieśmiertelną istotą, światłością u wszech rzeczywistości, a więc wszechmocą, bo to jest boska wasza istota, boskie dziecko, czyli dziecięctwo Boże, o którym opowiadał Jezus Chrystus. Bądźcie jak dzieci. O to mu chodziło, żeby obudzić w sobie, w swoim sercu boskie dziecko, nie zapominając karmić te dziecko, a więc wizualizacją karmimy go miłością, aniołami, bierzemy na rączki, prowadzimy w, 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 w miejsca, gdzie jest przytulnie, gdzie jest harmonia, całujemy, pieszczymy i tak dalej. Przepraszam, trochę zająknąłem się z wrażenia. Nigdy nie nagrywałem takich poważnych spraw, ale życie niestety zmusza mnie do tego, ponieważ mam współodczuwanie z wami, kochani. Nie będę nadużywał tego słowa, bo to do niczego nie doprowadzi. Musicie w sobie obudzić tą miłość i wiedzieć, że sami się kochacie. Po kilku następnych tygodniach zauważycie, że to dziecko ma jakieś szesnaście siedemnaście lat i nie przestajecie karmić go energią Boga, kreatywnością, wyznawać mu miłość, bo w sumie to wy jesteście wy sami. Wy, którzy postanowiliście obudzić swoje dziecko, swoją najbardziej boską istotą, którą jesteście. Kiedy takie boskie dziecko wam zaufa, to co się stanie? Po prostu zaczniecie wzrastać, poczujecie bezpieczeństwo, harmonię. Dlaczego? Bo ono zaczyna w was pracować. Pracować nie kauzalnie, ale duchowo. Ono bierze świadomość z Chrystusa, tak jak żeśmy mówili o tej miłości, bo to jest czysta, absolutna miłość, bezinteresowna. I o to w całym życiu chodzi, aby obudzić dziecko, które będzie miłością bezinteresowną. Dziękuję za wysłuchanie. Dobrego dnia. Do widzenia.